Cześć, witam Was serdecznie w nowym programie, w którym będę gościł wybitnych sportowców, a przede wszystkim zawodników Trec Teamu. Takim właśnie zawodnikiem, zawodniczką Trec Teamu jest Asia Łochowska, która przyjechała do mnie aż z Zielonej Góry. Krótko przedstawię Asię. Asia jest reprezentantką dyscypliny sportowej podnoszenia ciężarów, ale Twoja przygoda, jak wiem, rozpoczęła się wcale nie od ciężarów, a wręcz od czegoś skrajnie różnego, bo od akrobatyki sportowej, tak?
Tak, zgadza się. Na początku serdecznie witam. Bardzo dziękuję, Michał, za zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło móc z Tobą porozmawiać, poznać osobiście. Tak, moja historia generalnie sportowa zaczyna się w wieku 6-7 lat, gdzie na pierwsze zajęcia trafiłam na akrobatykę sportową. Trenowałam ten sport przez około 6-7 lat, potem krótki aspekt skoku o tyczce, no i następnie już podnoszenie ciężarów w wieku 15 lat, także.
No ale właśnie, powiedz, jak to się stało, że wiesz, no, lekkoatletyka czy akrobatyka sportowa jest no, podbiegającym trochę sportem od dźwigania dużych klamotów, a tak można powiedzieć, że takich ciężarów używasz, bo są to ogromne, niebotyczne ciężary jak dla takiej drobinki jak ty.
No zgadza się. Ciężko to jakby tak powiedzieć, że to była jakaś decyzja. Nie, to był jakby naturalny proces gdzieś mojej kariery. Jako dziewczynka, wiadomo, bardziej inspirowało mnie i mega fascynowała akrobatyka, gimnastyka, te wszystkie elementy robiły na mnie wrażenie i do tego miałam też predyspozycje naturalne, w sensie, że gdzieś tam już byłam tak elastyczna, więc można powiedzieć, no urodziłam się taka, więc jakby rodzice poszli za ciosem, zaprowadzając mnie na te zajęcia, natomiast ciężary, sztanga była mi obca, była dla mnie jakby takim lękiem, czymś, z czym na pewno bym się nie związała, gdyby nie dwóch moich braci, którzy trenowali ciężary i po już jakby rezygnacji ze skoku o tyczce brakowało mi sportu, aktywności i jak to siostra pomiędzy starszym i młodszym bratem musiałam iść w ich ślady, no bo było tam wesoło, było fajnie.
Aha.
Do końca nie wiedziałam, o co w tym chodzi, no ale wiedziałam, że chcę być tam, gdzie oni, chcę to robić, gdzieś te opowieści też mnie ciągnęły. No i zrobiło to na mnie wrażenie, kiedy się okazało, że rzeczywiście można to trenować nie tak jak widzę na zawodach, że jedno podejście, tylko rzeczywiście ten trening jest bardzo urozmaicony. No i powiedzmy miała być to zabawa, wszyscy tak sądzili, ja też, a przerodziło się w pasję i sukcesy.
W pasję. No i w ogromne sukcesy, bo tak jak trochę poczytałem o Twoich osiągnięciach, jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem Twoich medali. Czwarta na świecie w 2018 roku, tak? Mistrzyni świata, mistrzyni Europy, ale a w juniorach nie miałaś?
Europy, świata niestety nie. Wice mistrz.
Wice.
Mhm.
No ale to są, wiesz, i tak jest tak duży Twój dorobek medalowy na różnego rodzaju imprezach, ale chyba najważniejszym takim dorobkiem, może nie medalowym, ale było wzięcie udziału w Igrzyskach Olimpijskich w Londynie w 2012 roku.
Zdecydowanie to trzeba przyznać, że mimo że gdzieś tam miejsce było odległe, to sam udział w tych igrzyskach i dojście do nich, gdzie jeszcze parę lat wstecz przed tymi igrzyskami nawet no, nie miałam odwagi o nich marzyć i tak jak się mówi często, że kto nie ma odwagi do marzeń, nie będzie miał siły do walki. U mnie trochę to się nie sprawdziło, bo ja nie zakładałam tego, że mogę być tak dobra w czymś, co lubię, żeby aż tak wysoko sięgnąć, gdzie są ikony gdzieś tam w głowie moich sportowców. No wydawało mi się taką to nierealną odległością, a tu nagle po latach gdzieś tymi małymi kroczkami doprowadziło mnie to do Londynu, więc no, mega sukces, mimo gdzieś tam mówię, nie tych mniejszych szans gdzieś tam na pierwszą ósemkę, no to sam udział był dla mnie takim, można powiedzieć, sportowym medalem.
Nierealne. Dlaczego o tym mówię? Bo wiesz, no mam kontakt z wieloma sportowcami i myślę, że każdego sportowca marzeniem jest reprezentować kraj na tak wielkiej imprezie, na olimpiadzie. To jest naprawdę wielkie coś. Już pomijając, że zdobyć tam medal, no to już jest w ogóle takie chyba spełnienie wszystkich marzeń, największych w ogóle o medalach sportowców, ale sam udział, sam wyjazd i to, jak możesz z tą naprawdę godnością i dumą nosić tego naszego orzełka na piersi, to sprawia, że człowiek czuje się taki no, doceniony i wie, że to, co robi, robi dobrze, prawda?
Tak, a przede wszystkim jest to taka, można powiedzieć, klasycznie wisienka na torcie, w sensie, że sportowiec zawsze jak już zaczynają się te takie szczebelki, co bym chciała osiągnąć, no to idzie się w tą górę.
Wyżej.
No i generalnie udział w igrzyskach jest tą najwyższą drabinką i tak jak mówisz, nawet jeżeli się nie ma tego medalu, choć wiadomo, no byłoby to coś fantastycznego, no to i tak jest ta drabinka zdobyta i teraz jakby pracuję, żeby pojechać znów do Tokio i tam powalczyć już o te wyższe takie lokaty, być może nawet medal, ale to nawet się boję, można powiedzieć, marzyć, bo to wszystko musi jakby w moim życiu tym sportowym i w sumie chyba też poza, to jakoś jest taką naturalną całością, która gdzieś jakby się zazębia, a jeżeli sobie gdzieś tam całkowicie coś tak założę, no to zazwyczaj czasami jest lekko na tej nierównej drodze niż rzeczywiście jakbym chciała.
No właśnie, tutaj wspomniałeś o takim aspekcie, wiadomo, no, przygotowania do Tokio i do kolejnych igrzysk, no to jest na pewno wielkie wyzwanie. Ale chciałbym tutaj zapytać o taki aspekt właśnie, jak sobie radzisz z łączeniem tej swojej pasji, tych treningów, bo mówiłaś, że są one różnorodne, ale wiem, że niektóre treningi trwają nawet po 3,5 godziny, więc jest to naprawdę no, cała masa godzin spędzona na hali, z dala od rodziny, od wszystkiego, skupiona tylko i wyłącznie na tym, co robisz. Jak właśnie na to twoja rodzina i jak ty sama no, dajesz radę pogodzić to wszystko?
Mentalnie bywa troszkę ciężko z tego względu, że jestem osobą bardzo rodzinną, zadomowioną i generalnie ciężko mi wyjeżdżać z domu, zawsze to emocjonalnie boli.
Przez lata pracy gdzieś już nauczyłam sobie z tym radzić lepiej. Natomiast rzeczywiście ciężary, ogólnie sport daje mi tą frajdę, pasję, która zamienia ten gdzieś tam element tęsknoty w radość i wiem, że zawsze po dobrze wykonywanym treningu mogę zadzwonić, gdzieś tam teraz te media też są tak, że jesteśmy tak naprawdę cały czas na łączach.
Rozwinięte. Jasne.
No, a robię coś, co lubię, coś, co kocham i z tego żyję tak naprawdę i póki mogę, póki mam zdrowie, czas, chęci, więc staram się jakby brnąć to dalej. Wiadomo, że zgrupowania jakby kadry narodowej są 300 dni w roku, jeszcze do tego dochodzi szkolenie gdzieś tam klubowe, zawody, więc naprawdę te odległości są pokonywane bardzo systematycznie, są duże, więc radzę sobie, myślę, że wynagradza mi to trening i radość, jaką po prostu z niego czerpię.
Duże.
No i sukcesy gdzieś tam, gdzie później na zawodach mogę się pokazać, pobić rekord i wiem, że to zaowocowało.
No właśnie, powiedziałaś o tym, że 300 dni w roku jest zgrupowanie kadry narodowej. No większość osób pewnie nie zdaje sobie w ogóle sprawy, jak wygląda życie takiego zawodowego sportowca, no bo trzeba tak o tobie powiedzieć, że jesteś zawodowym sportowcem, że to jest przemieszczanie się praktycznie tylko i wyłącznie po ośrodkach przygotowań olimpijskich, czy to Cetniewo, czy Spała, czy inne ośrodki w Polsce, że to jest no właśnie taka rozłąka z rodziną i tak naprawdę poza czasem spędzonym na treningu jest no, trochę taka, można powiedzieć, nuda i pustka, nie? No bo no, nic się nie dzieje w tych ośrodkach, są tam sami sportowcy skupieni na swoich celach, więc no wiadomo, że ktoś, kto profesjonalnie podchodzi do tego i osiąga w danej dyscyplinie sportowej jakieś sukcesy, jest skupiony przede wszystkim na tym, a nie na jakichś tam imprezach czy spotkaniach towarzyskich. Wiem, bo niejednokrotnie też byłem właśnie na zgrupowaniach kadry narodowej i właśnie czy to jest takie dodatkowe jakieś obciążenie dla ciebie, czy jakby tak jak powiedziałaś już wcześniej, że ten trening daje ci tyle satysfakcji i później te medale, że no, nie odczuwasz tego aż tak bardzo?
Ja też może dlatego nie odczuwam tego braku jakby rozrywki, bo też nie jestem jakby duszą towarzystwa, a raczej bardziej gdzieś tam samotnikiem. No ale rzeczywiście jest coś takiego i to im dłużej trwa okres przygotowawczy, pewnie też niejednokrotnie tego doświadczałeś się w sensie takim, że jest już zmęczenie, jest już przetrenowanie, trzeba coś dalej robić, jakby ma się wszystkiego dość, gdzieś tam rodzina jest daleko i to wszystko nagle nabiera szarych, ciemnych barw.
Tak, a trzeba coś dalej robić.
No i wtedy rzeczywiście człowiek szuka jakiegoś dystansu, impulsu, nie rozrywki, tak, bo na to nie ma czasu, na to się jest zmęczonym, ale czegoś, co pozwoli chwilę zmienić świat ten w głowie i jakby troszkę odizolować się mentalnie, żeby gdzieś złapać tą równowagę, no bo no jest to ciężkie, to nie da się ukryć i chociaż jest na tych obozach o tyle łatwiej w tych cosach, że są te różne dyscypliny, gdzieś tam przewijają się jakieś tam jacyś nasi idole, czy znajomi z innych dyscyplin, gdzieś można porozmawiać, ktoś powie, że ma słabszy dzień i może to nie jest tak, że się człowiek cieszy, tylko mówi, kurczę, rzeczywiście ja też mam słabszy, jest normalnie, nie?
Mhm. Tak, wiem. Ja też mam słabszy dzień, czyli coś się dzieje, tak.
Że idę w dobrym kierunku i że nawet mistrzowie, tak, bo gdzieś tam wiadomo, no, ja może teraz jestem na tym poziomie, ale przecież nie byłam, więc jeżeli ktoś lepszy, tak, gdzieś powiedział, że kurczę, coś nie poszło, to nagle wiem, że to nie jest tak, że wszystko się układa super i rzeczywiście muszę znaleźć ten balans i sobie poradzić i mimo, że gdzieś tam chociażby teraz jestem mistrzynią Europy, też mam różne jakieś tam przeszkody czy porażki, więc te słabości są jakby wpisane w ten element i to mogę na przykład adekwatnie do twojej dyscypliny kulturystyki to powiedzieć, że właśnie przez pryzmat moich braci, którzy wciągnęli mnie w ten świat sportów siłowych, taką moją pierwszą motywacją to były właśnie opisy historii, taka strona była, nie wiem czy jeszcze jest, Animal i tam kulturyści pisali właśnie, jak to wstają o 5 rano, jak jedzą te jajka, jakieś tam te skrawki i że trzymaj.
Tak. Tak. Byłem aktywnym użytkownikiem tego forum.
<laughs> Właśnie, więc ja to sobie zawsze czytałam gdzieś, no wiadomo, ja tam miałam 15-16 lat, ta droga moja była zawodowa, bardzo odległa, ale to były takie słowa, które no, nabierały znaczenia w każdym elemencie tej mojej składanki. I pamiętam, jak zdobyłam pierwszy medal Mistrzostw Europy, to nawet zacytowałam u siebie na portalu właśnie jeden z tych wpisów, który sobie zanotowałam po 15 latach, że właśnie trzymaj je, że góra, na którą się wspinasz, jest gdzieś tam wysoko, ale pamiętaj, ona może być niewidoczna dla publiki, ale miej ją w sercu i kiedyś tam się ją zdobędzie, więc to było coś, co bardzo odzwierciedliło te lata moich przygotowań.
Tak. Przygotowań do zawodu.
Tak, kiedy gdzieś tam wszyscy zwątpili, kiedy ja zwątpiłam, kiedy nie szło tak jak chciałam, kiedy były kontuzje, porażki, kiedy chciałam zakończyć, ale wytrwałam, zdobyłam ten medal złoty Mistrzostw Europy, więc pamiętam, że ta kulturystyka, jakby wasze podejście jest bardzo jakby dużo rygorystyczniejsze niż nasze, bo wy macie jednak
Z punktu widzenia dietetycznego na pewno tak, bo przede wszystkim w trakcie przygotowań do zawodów jest się na deficycie kalorycznym, ilość jednostek treningowych bardzo mocno zaczyna doskwierać, jest ich coraz więcej w ciągu tygodnia i to treningi cardio, i to treningi siłowe.
bardzo.
A najgorszy jest chyba ten reżim dietetyczny, także trzeba to naprawdę kochać, ale z drugiej strony wiesz, jak stajesz i patrzysz do lustra, że ta sylwetka z dnia na dzień się poprawia, wyglądasz coraz lepiej, no to jest taka wewnętrzna motywacja, nie? Ale wiesz co, właśnie odnośnie zdobycia tego medalu na Mistrzostwach Europy, chciałem się Ciebie zapytać, bo kulturystyka pod względem zdobywania medali, wygrywania zawodów jest skrajnie różnym sportem, bo wiesz, tutaj decyduje wiele czynników. Można wyjść na scenę, wyglądać bardzo dobrze, nie do końca się przypiąć, ale jednak dalej wyglądasz dobrze. Masz te mięśnie rozwinięte, suchą, odtłuszczoną skórę, prążki, na niektórych partiach ciała. I wiesz, no sędziowie tak czy siak cię dobrze ocenią. Nawet jeśli pomylisz się w układzie dowolnym i to wiesz tylko o tym ty, że się pomyliłeś czy pomyliłaś, tak? Natomiast w twojej dyscyplinie sportowej, w momencie, kiedy malutki mechanizm tej całej układanki nie zagra, gdzieś się zgubisz na chwilę z techniką albo nie tak złapiesz oddech, wiem, że można spalić podejście i nie ma tego medalu. I powiedz mi właśnie, jakie emocje towarzyszą temu wszystkiemu, bo wiem, że towarzyszą, ale jak ty tłumisz te emocje, żeby skoncentrować się na robocie, którą masz do zrobienia, a nie na przykład na tym, że coś może nie wyjść, bo wiem, że wielu sportowców zawodowych ma taką myśl na końcu głowy, że może mi coś nie wyjść. Jak odganiasz te demony? Czy w ogóle je odganiasz?
No to jest też temat jakby na długą historię, bo można powiedzieć, że kiedyś miałam bardzo duży z tym problem, nie radziłam sobie. Te demony były tak, że one po prostu mną kierowały. Ja nie potrafiłam widzieć, że coś mi wyjdzie, mimo że wiedziałam, że na treningach osiągnęłam rekordy, jestem dobrze przygotowana, nic mnie nie boli.
Ja wiem.
Po prostu zrobić swoje. I to zrobić swoje było najtrudniejszą rzeczą. I myślę, że właśnie teraz już do tego podchodzę tak, że po prostu robię swoje. I co by to nie dało, jeżeli zrobię swoje, nawet jeżeli to nie da czegoś, na co mnie było stać, ale zrobiłam no to, co mogłam w danej chwili, tak, bo to są setne sekundy, tam nie ma czasu na analizę, tak, więc łapię tą sztangę, muszę podnieść i no perfekcyjnie jakby wykonać podejście, żeby je zaliczyć, żeby nie było docisku, bo też u nas w sporcie pewnie wiesz, są dociski, więc często jury palą podejścia no stricte czyste, tak, bo to też jest jakby taka część niesprawiedliwa jakby, ale to inny temat.
Ja wiem. Zdaję sobie sprawę.
Ale generalnie z tą całą presję zdjęły ze mnie igrzyska w Rio, na które nie pojechałam. Ja do nich bardzo, bardzo się przygotowywałam, bardzo byłam blisko, nabawiłam się kontuzji i nagle czterolecie, które szło tak jakbym chciała, legło, tak?
W gruzach, no.
Czyli po Londynie nie pojechałam do Rio, świat mi się zawalił, zwłaszcza ten sportowy i nie wiedziałam co dalej. I wtedy sobie uzmysłowiłam, że to wszystko, co miałam w głowie, te lęki, no stało się, tak? Czyli stało się ten demon, <laughs> który nie chciałam, tak?
Wiem.
I nagle sobie uzmysłowiłam, że ja sobie jestem w stanie poradzić, tak? Czyli to wszystko, czego się bałam, stało się rzeczywistością. I teraz moją drogą było, czy ja już rezygnuję, bo już się nie podniosę z tego mentalnie, czy idę dalej, ale już muszę wykorzenić to myślenie, że się boję. No i pomógł mi w tym jakby crossfit, czyli przeszłam całkowicie, zeszłam jakby z drogi zawodowej, zajęłam się troszkę innym czynnikiem, gdzie też była jakby ta aktywność dwuboju olimpijskiego.
Innym, tak.
No i nagle nauczyłam się patrzeć trochę inaczej, że przecież ja zaczynam dźwigać ciężary, które dźwigałam trenując bardzo, tak, do zawodów.
Stricte do zawodów.
Moja dieta jest ruchoma, bo przecież teraz nie mam sezonu i ja tak naprawdę nie wiem, co dalej w życiu zrobię. No i nagle mogę coś robić inaczej, czyli jakby trochę otworzyłam swój umysł i przestałam się bać.
Mhm.
I od tej pory jakby wychodzę na zawody, nie boję się przegrać, bo wiem, że jakby to, co przegrałam, to przegrałam, a teraz już mogę wygrać. I rzeczywiście gdzieś to się sprawdziło w tym sensie, że nawet jak już zdobyłam ten pierwszy złoty medal, a byłam chora, miałam odciski, zerwane dłonie, więc bardzo ciężko było mi utrzymać gryf. Do tego nabawiłam się kontuzji, więc wszystko było na nie i też z taką myślą startowałam, w sensie, że nie wmawiaj sobie, że jest dobrze, bo nie jest, ale zrób to, co możesz zrobić.
Ale dasz radę zrobić, dokładnie.
I zmieniłam ten schemat i od tej pory jakoś sobie z tym radzę.
Właśnie, wiesz co, i to jest najbardziej fascynujące w jakby no całej karierze różnych sportowców, że ludzie, którzy zaczynają inaczej patrzeć na to, co robią, kiedy patrzą na to z dużym dystansem i dają sobie taki luz na bani, jak ja to mówię, zaczynają przełamywać te swoje bariery. Tak samo było ze mną. Ja jak startowałem w zawodach, to musiało być wszystko na godzinę, dieta wyliczona co do ziarenka ryżu, wiesz, cardio, jak czasami na przykład bieżnia mi się wyłączyła, 28 minut miała czasu, a jeszcze 2 minuty do końca, to ja później kręciłem 4 minuty więcej, żeby nadrobić, bo nie daj Bóg mi tętno spadło. Formę miałem dobrą, ale najlepszą moją formę zrobiłem, jak przestałem zupełnie startować w zawodach. I to mi zaczęli mówić ludzie, no, zawodnicy, z którymi no, miałem kontakt, bo jeździłem po różnego rodzaju zawodach, imprezach, eventach, że mówią: ty Michu, ale ty lepiej wyglądasz teraz, niż jak startowałeś. A dieta wcale nie była jakoś tam specjalnie pilnowana. Cardio robiłem intuicyjnie, jak czułem, że mam dobry dzień, to robiłem go więcej. Na treningi też zacząłem chodzić intuicyjnie. Jak byłem zmęczony, to po prostu nie szedłem. Dawałem sobie ten jeden dzień więcej odpoczynku. I chyba właśnie to takie doświadczenie gdzieś tam, które nabieramy latami odnośnie wszystkiego, nawet nie mówię samych aspektów treningowych, ale też życiowych, no sprawia, że właśnie im jesteśmy starsi, tym więcej możemy też osiągnąć, nie? I też wiemy, na ile nas stać.
Tak, ale właśnie szkoda <laughs> tych lat, które do tego doprowadziła, w sensie, że jakby już juniorką nie będę, a teraz no staram się jeszcze to wykorzystać, tak? Wiem, że przede mną jakby kwalifikacje do igrzysk, ostatni taki kwartał, w którym jestem bardzo blisko, więc staram się to wykorzystać. No ale mówię, no to jest to, co mówisz, tak, że do tej pory też żyłam tak bardzo schematycznie, że ja muszę, wiadomo, że ta dieta od was, no możemy sobie na dużo pozwolić, tak, i nawet nasz plan dnia nie jest tak, no tak, ja was przez to wszystko jakby kulturystów i sporty sylwetkowe bardzo podziwiam, bo ja bym sama nie dała rady, mówię szczerze, ale Ale na pewno gdzieś brałam, czerpałam z tego źródła, że kurczę, trzeba się tego trzymać, nie?
Mhm. Restrykcyjny.
Że to jest kluczem do sukcesu, a nagle się okazało, że ja żyję kluczem sukcesu kogoś innego, nie?
Tak.
A wtedy, kiedy zaczęłam sobie po prostu czerpać jakby z tego taką dziecięcą frajdę, jak na samym początku, no to okazało się, że mogę, tak? Że nie boję się, że nawet jak coś nie wyjdzie, to już nie boję się opinii, krytyki, bo to tylko jest jakby, tak, właśnie o to chodzi.
Każdy jest tylko człowiekiem, nie?
No, a myślę, że właśnie to było takim wyzwoleniem.
Wiesz co, powiedziałaś teraz przed chwilą, że przed tobą ostatni taki kwartał jakby tych kwalifikacji i tu mi się nasuwa od razu pytanie, a jak wyglądają w tej chwili twoje treningi? Czy one różnią się na przykład dużo od treningów, które były rok temu, pół roku temu? Jak to w tej chwili wygląda? Czym ta jednostka treningowa się różni od tych poprzednich?
No na pewno będą zawsze bardzo zbliżone. Mamy jakby taki szkielet działania. Ja też bardzo, bardzo indywidualnie swój plan jakby toruję, mimo że mam też jakby osoby, które pomagają mi go tworzyć. Natomiast jakby teraz jesteśmy już po sezonie, więc buduję na nowo całą jednostkę, cały system. Ale czym się różni jakby trening, no to to są pojedyncze jakby elementy treningowe, ale tak, znaczy znaczące w sensie, jeżeli chodzi o czas, tak, czyli bardziej teraz wchodzimy w objętość, ćwiczenia akcesoryjne, motoryki troszkę więcej, więc ten trening troszkę jakby techniczny odchodzi.
Elementy, nie, takie nie bardzo znaczące, tak? Mhm.
Natomiast wszystko inne wygląda tak samo, czyli poniedziałek dwa treningi, wtorek jeden, środa dwa, tak dalej.
No, rozumiem.
Ale mówię, no też mamy troszkę wolne, że jesteśmy więcej w domu, więc nie ma tak zgrupowań, możemy troszkę odsapnąć psychicznie i to jest też.
Mhm. Dobra, a teraz jeszcze takie pytanie na zakończenie. Sam jestem ogromnie ciekawy tego, jak Kasia spędza wolny czas poza treningami?
No, <laughs> dobre pytanie. Rzadko go spędzam, a na pewno jeżeli go spędzam, to z rodziną. Jeżeli jestem gdzieś tam blisko, bo to jest jakby serce takie coś, co daje mi największe życie w sensie duchowym. Ale jeżeli jestem gdzieś tam na obozie, no to staram się gdzieś tam przejść, posłuchać muzyki, obejrzeć dobry film. No albo generalnie jak już mam okazję, tak jak teraz jest ten okres, że postartowy, no to dużo się bawię w wypieki, taka troszkę moja druga pasja.
O!
<laughs> Na słodko, lubię słodkości, także to też jest taki aspekt tej mojej diety, troszkę odstępstw, no ale my mówię, my możemy sobie gdzieś tam bardziej na to pozwolić niż jeżeli w przypadku waszego sportu.
No ale teraz mamy takie czasy, że więcej jest dostępnych produktów zero kalorii czy produktów light, także ta cała masa produktów, która mogłaby znaleźć się w diecie w tej chwili kulturystycznej, no niestety no, w poprzednich latach, czy tam nie wiem, 10 lat temu, jak ja zaczynałem moje starty, nie mogła się znaleźć, bo ich po prostu nie było, więc był suchy ryż, kurczak, trochę tego oleju czy oliwy i garstka orzechów.
Też. Nie było, tak.
Tak wyglądała nasza dieta, także ale to jest fajne, że właśnie odnajdujesz jeszcze jakby w sobie taką Pasję, bo mówisz, że pasja też jest twoim gotowaniem, że gdzieś się w tym odnajdujesz. I to jest właśnie fajne, że nie tylko zamknięta ślepo w obrębie sportu, ale że są jakieś inne zajęcia, które sprawiają ci radość i które dają satysfakcję.
No i to są takie zazwyczaj najprostsze, nie? Gdzie no nie będę nic wymyślać, tak? Po prostu takie coś, co mnie naprawdę relaksuje, nie? I co prawda nie zjem tego potem wszystkiego, <laughs> więc wtedy właśnie zaganiam rodzinę, chodźcie, bo tak, chodźcie, bo trzeba to zjeść, no i potem oczywiście jak tyją, to zwalają na mnie, ale to już takie tam żartobliwie.
Rodzina ma ucztę.
A jeżeli mogę coś od siebie dodać, Michał, to powiedz mi, jak ty sobie tak poradziłeś, w sensie, że no bo teraz już nie masz jakby tak wyznaczników zawody i
Wiesz co, nie mam kompletnie. Ja już nie startuję od 2012 roku, więc już trochę lat minęło.
no właśnie.
Teraz mam inne cele, mam zupełnie inne aspekty zawodowe, niezwiązane kompletnie ze sportem.
Mhm.
To, że jestem trenerem personalnym, że mam portal, pomagam ludziom w odchudzaniu, w kształtowaniu sylwetki, to jedno, ale to jest tylko powiedzmy takie, nie wiem, 10-15% wycinku mojego życia zawodowego.
Mhm.
Robię zupełnie inne rzeczy. I moje podejście do diety w tej chwili jest naprawdę bardzo luźne. Czasami jem 3 posiłki dziennie, czasami 4. Jak jestem bardzo głodny, bo potrenowałem ciężej, to zjem 5. Jak jestem na wyjeździe i mam ochotę zrobić trening, to go robię. Jak jestem na przykład w domu, mam dużo wolnego czasu, ale mam lenia, bo po prostu czasami tak bywa. Nawał obowiązków jakichś takich zewnętrznych i obciążenia psychiczne sprawiają, że no nie chce mi się, to po prostu nie idę. I nie będę ukrywał, że żyje mi się z tym dobrze. Formę jakąś tam w miarę trzymam taką, żeby no też móc się rozebrać i pokazać, że moja sylwetka może być taka jak kogoś innego, kto ze mną współpracuje, bo nie wyobrażam sobie bycia trenerem personalnym czy wzorem dla osób, które chciałyby dobrze wyglądać, żeby ich, w cudzysłowie oczywiście, nie chcę tutaj o sobie mówić, że idol, ale że ktoś, kto rozpisuje im diety, wygląda źle, tak? Albo jest bez formy.
No tak, tak zawsze.
No bo to jest słabe. Przynajmniej mi się tak wydaje. Także nie mam jakby kompletnie z tym problemu, ale jak startowałem w zawodach, też nie miałem problemu z tym.
Mhm.
Ja byłem strasznie skoncentrowany na tym, co robię i tym, że miałem słabszą genetykę od innych, musiałem jakby rekompensować zdobytą formą na zawody. Czyli ja sobie w głowie ułożyłem to w ten sposób, że najpierw są zawody, a potem jest cała reszta, nie? I wszystko było podporządkowane tak naprawdę pod sport.
Pod sport. Mhm.
Ale no dzięki temu też mi się coś tam udało osiągnąć, nie?
No wiadomo, wiadomo. I to nie coś tam, no to.
Każdy sportowiec chyba, który jakby no osiąga jakieś tam medale, zdobywa na zawodach, musi mieć na końcu głowy, że ten sport w tej chwili jest najważniejszym elementem całej układanki, nie?
No zdecydowanie, ale tak ciężko było zejść, tak w sensie postawić kropkę, że teraz jakby schodzę ze sceny zawodowo, robię to dla siebie.
Znaczy, powiem Ci, Asiu, to jest to, co Ty powiedziałaś, że zawalił Ci się świat, I nie pojechałaś na igrzyska, na olimpiadę i nie wiedziałaś, co masz dalej robić ze sobą. To tak samo było ze mną, jak skończyłem zawody. Ostatnimi moimi zawodami były zawody na Litwie, gdzie zdobyłem wicemistrzostwo Europy. I powiedziałem sobie, że to są moje ostatnie zawody w życiu, że już nigdy więcej nie stanę na deskach sceny kulturystycznej jako zawodnik. I wracając do domu, jeszcze pojechałem przez Warszawę, bo musiałem tam coś załatwić. Całą drogę się nie odzywałem do mojej żony, nie? I ona mówi do mnie, już dojeżdżamy do Warszawy, mówi, ty się nie cieszysz z tego medalu? Ja mówię, no cieszę się, nie? No to mówi, w ogóle nie widać entuzjazmu jakby w twoim głosie, w twoich oczach i w zachowaniu. Ja mówię, bo coś się dla mnie skończyło. I faktycznie przez prawie rok czasu nie mogłem sobie jakby ułożyć w głowie tego, że ja nie muszę rano wstawać o 5:30 na cardio, że ja nie muszę jeść co do ziarnka ryżu wyliczonego pożywienia. I było to naprawdę bardzo trudne. I nie będę ukrywał, że chyba wtedy był najgorszy taki moment dla mojej rodziny, bo wiesz, wiem, że mogę zrobić coś, co nie jest schematem mojego dnia, ale wewnętrznie sobie na to nie pozwalam, bo jestem dalej jeszcze mentalnie w tym rytmie.
Tak, to jest ciężkie.
I to jest dla każdego chyba sportowca, który, mówię, startuje w zawodach, który można powiedzieć u nas w Polsce teraz dopiero jest zawodowy sport, ale jeszcze, wiesz, tam no 7-8 lat temu nie było czegoś takiego, że zarabiało się pieniądze na zawodach. Teraz też one oczywiście są małe, bo większość pieniędzy sportowcy zarabiają na reklamach, na sponsorach i to zrozumiałe, naturalna kolej rzeczy. Ale to było naprawdę bardzo ciężkie do przełożenia sobie w głowie, że trzeba zmienić tok myślenia i że trzeba trochę wyluzować, bo do niczego to dobrego nie doprowadzi. Ale jeszcze na koniec muszę Ci tylko wspomnieć, że układałem sobie, mimo tego, że już później ułożyłem sobie w głowie oczywiście, że nie startuję, że nie muszę, to układałem sobie takie malutkie cele, które sprawiały, że ja miałem jakiś jednak cel w głowie i to były wszelkiego rodzaju targi. Jedne były w Polsce, były to targi FIWE, których jestem ambasadorem od 6 lat, a drugie targi były w Niemczech i było to FIBO. I wiedziałem, że jakby te dwa takie punkty w ciągu roku są takim sprawdzianem mojej formy, czyli ja sobie trenuję, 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 ale na jakieś tam 8 czy 10 tygodni przed danym eventem, no chciałbym tą formę zrobić trochę lepszą, żeby jak założę koszulkę na ramionczkach, żeby było widać, że cokolwiek trenuję.
No, <laughs> jasne, rozumiem.
Także tak wyglądało to u mnie. Asiu, szalenie Ci dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie. W ogóle gratuluję, że dołączyłaś do Trec Teamu i fajnie, że możemy w nim być razem. Mam nadzieję, że będziemy się częściej widywali.
<laughs> Też bardzo mi miło.
I bardzo, ale to bardzo naprawdę gratuluję Ci wszystkich Twoich zdobytych medali i trzymam kciuki za następne igrzyska, żebyś pojechała i żebyś wywalczyła medal dla naszego kraju.
Dzięki bardzo, Michał, jest mi też niezmiernie miło, w ogóle zawsze gdzieś tam śledziłam Kulturystów naszych krajowych i między innymi Ciebie też jesteś fajną ikoną, bo fajnie prowadzisz te media i wprowadzasz nie tylko taki aspekt sportu, ale tak jak mówisz, i ten balans, równowagę i przede wszystkim taki rodzinny duch, co bardzo, bardzo cenię i super w ogóle, że mogłam tu być, Ciebie poznać i jestem w tej rodzinie Trec.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
<laughs>
Słuchajcie, a Was zapraszam do subskrypcji kanału, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, bo każda Wasza interakcja sprawia, że zwiększamy nasze zasięgi i więcej filmów, więcej fajnych wiadomości trafia bezpośrednio do Was. Trzymajcie się.